Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów. Witajcie w drugiej części tworzenia hydromoda Casio, czyli zegarka wypełnionego olejem, któremu niestraszne będą wszelakie żywioły, a przynajmniej woda. Poprzedni film wprowadził Was w temat, a teraz w końcu możemy przejść do praktyki, dlatego usiądźcie wygodnie i zaczynamy. Proces wypełniania zegarka olejem nie jest zbyt skomplikowany, ale konieczne jest posiadanie odpowiednich narzędzi oraz kilku innych sprzętów, które zdecydowanie przydadzą się podczas pracy nad hydromodem. Dlatego zanim przystąpiłem do działania, musiałem wyposażyć się w strzykawki i to najlepiej dwie. Jedną do dozowania oleju, drugą do przefiltrowania tego oleju z powrotem do butelki, ale o tym później. Przyda się też narzędzie do otwierania dekli, przyrząd do wyjmowania teleskopów, śrubokręt do odkręcenia śrubek z dekla, penseta do łapania tych śrubek i nie tylko, igła do strzykawki dla precyzyjnego aplikowania oleju. Ja wziąłem igłę o średnicy dziewięć dziesiątych milimetra, ale spokojnie igła mogłaby być jeszcze grubsza. Bardzo ważnym elementem całej zabawy jest też oczywiście gruszka, którą będziemy odkurzali nasz zegarek z wszelkich brudów, a także plastikowe pudełeczko, w którym będziemy kąpali nasz zegarek. Ja wziąłem jakieś pudełko po kremie, ale wyszło w praniu, że nie było to najlepsze wyjście, bo po pierwsze było trochę za duże i zegarek zwyczajnie mi uciekał, a po drugie było zbyt płytkie. Wam radzę zatem zaopatrzyć się w naczynie idealnie skrojone pod średnicę zegarka, w którym będziecie modować i przy okazji odpowiednio głębokie. Do szczęścia pozostał już tylko olej, o którym wspominałem, czyli P M X dwieście, który zachowuje się praktycznie jak woda, ale nie dajcie się zwieść. Ten gość narobi tutaj sporo bałaganu. Link do tego specyfiku zostawię Wam oczywiście w opisie, podobnie jak do pozostałych elementów. No i na koniec oczywiście sam zegarek. Jak widzicie, zegarek został zakupiony specjalnie na potrzeby tego projektu i raz jeszcze mogę go serdecznie polecić każdemu, kto szuka funkcjonalnego zegarka z rozbudowanym datownikiem i obrotowym bezelem za totalne grosze. Ok, kiedy wszystko jest już przygotowane, możemy w końcu zaczynać zabawę z hydromodem. Tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, do stworzenia hydromoda najlepiej jest użyć fabrycznie nowego zegarka, pozbawionego brudu, kurzu oraz jakichkolwiek zanieczyszczeń, które mogłyby przedostać się do oleju i w rezultacie pływać we wnętrzu zegarka. Ewentualnie, jeśli zdecydujecie się na jeden ze swoich używanych zegarków, zadbajcie o jego dokładne wyczyszczenie, na przykład za pomocą pasty Bergeon Rodico, tak by nie dopuścić do przedostania się brudu do środka koperty. Zegarek musi być ekstremalnie czysty, tak samo jak dłoń Dlatego konieczne jest zaopatrzenie się w gumowe rękawiczki. Warto też zdecydować się na demontaż bezela, ponieważ po zanurzeniu koperty w oleju olej przedostałby się do szczelin pomiędzy bezelem a kopertą, a w takiej sytuacji byłoby niesamowicie trudno później to wszystko doczyścić. Dlatego też przy pomocy narzędzia do otwierania dekli zdjąłem obrotowy bezel. Następnie przyszła pora na odczepienie paska oraz demontaż dekla, wyjęcie uszczelki, koronki i całego mechanizmu z koperty. Ja dodatkowo oddzieliłem od tarczy plastikowy pierścień stabilizujący mechanizm, ale nie jest to wymagane. Po demontażu wszystkich części zegarka oraz wyjęciu wewnętrznego chapter ringu można przejść do sedna sprawy. Włożyłem kopertę zegarka do mojego plastikowego pudełka i najpierw przy pomocy dozownika w butelce zacząłem powoli uzupełniać olejem obudowę mojego zegarka. Wlewam trochę oleju do koperty i zaczynam składanie wszystkiego do kupy. Rozmiar naczynia, w którym wykonujemy moda, jest tutaj szczególnie istotny i powinien być wymierzony właściwie na styk, po to by nie musieć używać zbyt dużej ilości oleju do całkowitego zanurzenia koperty. Zaczynam od chapter ringu, który ląduje w kopercie jako pierwszy.
Podczas umieszczania wszystkich elementów w kopercie upewnijcie się, że nie wkładacie ich kompletnie na płasko, tylko pod delikatnym kątem. Dzięki temu pęcherzyki powietrza, które utkną w kopercie, będą miały szansę wydostać się na zewnątrz. To nie jest wcale takie proste i spędziłem kilka ładnych minut, zanim udało mi się umieścić tarczę wraz z mechanizmem w wypełnionej olejem kopercie. Wszystko strasznie się ślizga, a zbyt duże pudełko zdecydowanie utrudnia komfortową pracę z olejem. Wkładanie tarczy to moment, w którym istnieje największe ryzyko uwięzienia bąbelków powietrza wewnątrz koperty, dlatego ten etap jest szczególnie istotny i nie warto się spieszyć. Dobrą techniką jest użycie strzykawki wypełnionej olejem i wstrzykiwanie go pod tarczę, żeby zmusić ewentualne pęcherzyki do wydostania się na zewnątrz. Ja dodatkowo kilkukrotnie napełniłem wnętrze koperty, żeby upewnić się, że żaden bąbelek w niej nie pozostał i dla ułatwienia sprawy zalałem pudełko olejem tak, by zegarek był zanurzony w całości w silikonie. Następnym krokiem jest umieszczenie koronki w kopercie i instalacja w mechanizmie, ale koniecznie trzeba zapamiętać, by nie wciskać jej do samego końca, ponieważ wciśnięta koronka będzie generowała spore ciśnienie podczas zakręcania dekla. Zwróćcie uwagę, jak rzadki jest to olej. Wygląda i zachowuje się właściwie jak woda. Właśnie dlatego przy wyborze dielektryka ważna jest jego niska lepkość, a niska lepkość to też mniejszy opór do pokonania przez poruszające się wskazówki i wolniejsze zużywanie się baterii. Ostatnim krokiem jest ponowne umieszczenie uszczelki, zakręcenie śrubek dekla i trzymanie kciuków, żeby w kopercie nie było żadnego powietrza. Po wyjęciu z oleju zegarek jest oczywiście śliski i tłusty, ale wystarczy kąpiel w wodzie z mydłem i po problemie. Cały tłuszcz znika naprawdę bardzo szybko, dlatego też polecam tę metodę.
Po zamknięciu dekla zostaje nam naprawdę sporo oleju, w którym zanurzona była koperta zegarka. I zamiast wylewać ten olej do zlewu, a to nie są tanie rzeczy, można z powrotem przelać go do butelki, ale zanim się to wydarzy, warto odfiltrować zabrudzenia i kurz, którego nie unikniecie podczas pracy nad hydromodem. Do tego przyda nam się właśnie druga strzykawka oraz kulka ze zwykłej waty służąca za filtr. Wystarczy przelać pozostały w naczyniu olej do strzykawki i przecisnąć go prosto do butelki. Wszystko zajmuje kilka sekund i jest naprawdę bardzo wydajne. Kiedy zegarek jest już umyty i osuszony, w końcu z bliska można zobaczyć, jak wygląda po wypełnieniu olejem. Już na pierwszy rzut oka tarcza mocno zyskała na kontraście i prezentuje się niemalże jak wyświetlacz smartwatcha. W porównaniu do efektu sprzed modyfikacji wskazania zegarka stały się czytelne pod niemal każdym kątem, a indeksy, wskazówki i wszelakie napisy wyglądają, jakby unosiły się zaraz pod szkiełkiem. Film moim zdaniem absolutnie nie oddaje tego, jak zegarek wygląda w rzeczywistości, ale bezpośrednie porównania pozwalają zauważyć duże różnice. Żeby wszystko wyglądało jak trzeba, zakładam jeszcze bezel. W tym modelu wystarczy jedynie wcisnąć go siłą palców i siedzi jak złoto. Teraz, gdy mamy gotowego moda, możemy również sprawdzić, czy w wypełnionym olejem zegarku również występuje efekt lustra. W tym celu najpierw zanurzamy jakiś zegarek, ja mam tutaj mojego fake marinera, którego przysłał mi kiedyś jeden z widzów, oraz słoik wypełniony wodą. Nie ma zaskoczenia. Zegarek po umieszczeniu go pod wodą, zgodnie z przewidywaniami, nie jest absolutnie czytelny i odczytywanie aktualnej godziny widzianej pod kątem jest kompletnie niemożliwe. Co zatem stanie się po zanurzeniu Casio Hydromoda? Sprawdźmy to! Wrzucamy zegarek do tego samego słoika i bum! Wszystko jest idealnie czytelne i tam, gdzie wypełniona powietrzem koperta nie dawała rady, olej poradził sobie wzorowo. Finalnym krokiem jest założenie paska i zegarek w wersji hydro jest już gotowy.
Efekt możecie ocenić sami na podstawie tego, co pokazałem Wam w tym odcinku, ale moim zdaniem zegarek zdecydowanie zyskał na czytelności i nawet pomimo dość niskiej ceny prezentuje się rewelacyjnie. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego zegarka oraz modowania zegarków przy pomocy oleju silikonowego, zadawajcie je proszę w komentarzach poniżej, a ja wybiorę najciekawsze z nich i postaram się stworzyć odcinek specjalny TikTalk, w którym na nie odpowiem. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i jeśli podobał Wam się mój mod Casio, dajcie mi o tym znać łapką w górę. Będę zobowiązany. Raz jeszcze dziękuję patronom za wsparcie w wykonaniu tego moda i zachęcam Was wszystkich do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Jeden z nich zresztą wyświetla się teraz na Waszych ekranach. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia niebawem. Na razie.